Witam serdecznie, Finansowy Horyzont po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Możemy sobie popatrzeć Bogusz Kasowski i
I Rafał Rak, witam serdecznie.
zobaczymy, co ciekawego się dzieje, a zaczniemy od zarówno podsumowania ubiegłego roku, jak i od spojrzenia, jak to będzie się układało w dzisiejszych realiach naszych, choć one będą za chwilę się nam zmieniać.
Hmm. Tak jest, jak zwykle, co na horyzoncie, za horyzontem i przed horyzontem. A teraz co? Mieliśmy końcówkę roku piękną. E, wiadomo, te korki od szampana już odpadły od sufitu w tej chwili, więc możemy sobie zacząć te podsumowania.
Żarówki powymieniane.
Święta, ta, święta, święta i po świętach, choinki powoli wylatują za okno. A my co? A my pogadamy sobie o wszystkich gwiazdach zeszłego roku, czyli to, co najlepiej wyszło, czyli gdzie były największe wzrosty.
I najgorzej, gdzie najlepsze shorty?
Tak jest, i gdzie najlepsze shorty, czyli co też najbardziej spadało. No chcieliśmy pokazać taką jedną piękną tabelkę, mam nadzieję, że ją pięknie widać w tej chwili. E, co tutaj najlepiej szło w zeszłym roku, co najgorzej. Zacznijmy od tych gwiazd pięknych, które dały najwięcej, powiedzmy, na wzrostach zarobić. I tu jest, Jezus Maria, co to jest? Nawet aż ciężko przeczytać te procenty, bo to sto siedemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent to jest kakao.
Same softy.
Jezus Maria, kakao, proszę Państwa, taki wystrzał. I co? Po pierwsze, pytanie jest y, takie najważniejsze, dlaczego? Tak, to jest y, to. Jest to. E, punkt drugi jest, y, czy to jest w ogóle ewenement tegoroczny, czy kiedykolwiek to już widzieliśmy coś podobnego. I punkt trzeci jest, y, jaki jest rdzeń, czy to dalej się przesunie? Jak myślisz?
No co, no tutaj masz sytuację przede wszystkim fajnie, bo mieliśmy dwa razy, sięgaliśmy tych szczytów na kakao, więc tak naprawdę te sto osiemdziesiąt procent sięgnęliśmy dwa razy.
Hmm?
Znaczy raz było sto osiemdziesiąt, teraz stówka, bo przecież początek roku mieliśmy wyjazd z czwórki na jedenaście.
No właśnie, no może ten wykres też możemy pokazać, tak, od razu,
E, możemy na kakao też jak najbardziej gdzieś tutaj.
żebyśmy zobaczyli, jak to wyglądało w skali roku, że to nie jest tak, że cały czas rosło, ale miało wybicia, prawda?
Tak, w ujęciu miesięcznym, tak, możemy sobie popatrzeć po prostu, jak to nam ładnie tutaj śmigało. Jeszcze niech będzie większe. Tak, i tu po prostu widać, że końcówka roku, no ruszyliśmy na te cztery i pół tysiąca i potem wyszliśmy na dwanaście, a potem mieliśmy korektę do sześciu z haczykiem, do niecałych siedmiu, by ruszyć na ponad trzynaście, więc mamy sto osiemdziesiąt procent w sumie, ale w dwóch fajnych fazach.
Nie to.
E, tutaj przede wszystkim kwestia z tego, że ten rynek jest obecnie w permanentnym deficycie. To jest cały czas to samo, to mówiliśmy, że zresztą przed świętami jak ciasto piekliśmy, że to się, to się nam nie, nie zmieniło jakoś specjalnie tutaj fundamenty.
Hmm. No tak, to, to tam było.
Tu w tej chwili po prostu coraz więcej wychodzi tego, że ten, te prognozy, które nam sprawiły, że zjechaliśmy z tych cen, z tych szczytów kwietniowych, nie licząc oczywiście tych aspektów stricte em, zewnętrznych, tak, no bo tam przecież była zmiana depozytów na niekorzyść, ale właśnie, że ten zjazd w stronę tych sześciu, siedmiu tysięcy, to on był przede wszystkim no, wywołany tym, że były prognozy dobre, a teraz się okazuje, że jednak na wyrost.
A tak była też taka techniczna sprawa, prawda? Że gdzieś zmieniono kwotowania w obrocie, e, że było to zmienione trochę sztucznie, tak jakby.
Tak, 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 tak.
I to też spowodowało korektę, prawda?
Zwiększono depozyty, że po prostu tak, duża lu- część graczy musiała się wycofać, żeby nie dokładać, tam chyba było dwukrotny wzrost depozytów, więc to całkiem sporo.
Hmm.
E, Te depozyty na pozycjach, e, na kontraktach, e, które się trzyma overnight, tak, czyli no przy tych wszystkich mid-termach i long-termach, no to są całkiem sporą zmianą. No tu oczywiście styczeń nam się zaczyna mocno, mocno <laughs> negatywnie, ale to raczej jest kwestia bardziej tego, że no po takim wzroście, kiedy w dwa miesiące z siedem tysięcy czterysta na trzynaście tysięcy osiemset skoczyliśmy.
To ten maks, tak? Chyba wszechczasów.
Tak, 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 tak. Tutaj nie, nie byliśmy wyżej, ale no raz, że korekta musi być.
Teraz co?
Dwa, mamy rebalancing. Mamy rebalancing w funduszach. Tak, to jest największe.
No właśnie, bo też czytałem pod koniec roku, że to ta korekta zaczęła się tak w święta mniej więcej.
Znaczy tu po, przy świętach poszła realizacja zysków, ci co chcieli fajnie zamknąć rok albo dorobić do premii.
I mhm.
E, tak, więc po co mam kombinować, skoro mogę po prostu zamknąć to kakao mieć z głowy. Ale rebalancing jest w sytuacji, w której e, fundusze, które mają narzucone w swoich zasadach, czy według przepisów, jakiś konkretny udział, czy sektora, czy konkretnego surowca w swoim portfolio, jeżeli on zwiększa swoją wartość, to nie muszą zmniejszyć jego ilość, jego wolumen, żeby utrzymać się w tych widełkach, które oni mają w swoich ustaleniach. To jest według mnie troszkę głupie, bo to nie jest realizacja zysków.
Takie trochę na siłę, tak?
Takie na siłę, tak. Ja to patrzę po swoim portfolio emerytalnym, gdzie mój sektor naftowy, mocno uzupełniany w okresie pandemii, czyli na dołkach, stanowił dwadzieścia...
Ładnie na dołkach wtedy.
No ja Shella kupowałem po dwanaście funtów. Jest po dwadzieścia chyba sześć, ale chodzi o to, że właśnie mój sektor naftowy stanowił wtedy około dwadzieścia pięć procent portfela. Teraz po tych wzrostach wszystkich, które mieliśmy oczywiście związanych jeszcze z wojną na Ukrainie i tak dalej, i tej stabilizacji, no to mój sektor naftowy w moim portfolio jest pięćdziesiąt procent, tak? On podwoi swoją wartość. I teraz co? Ja mam sprzedać w część, żeby nie mieć tak dużego udziału? Zaangażowanie kapitału przecież było dokładnie takie, jest cały czas to samo. dwadzieścia pięć procent mojego kapitału to zwiększyła się wartość portfela i to jest dla mnie ten rebalancing jest oczywiście wymuszony, no bo to są zasady, które ty, ja czy ktokolwiek wchodzący w fundusz akceptuje, tak? On ma, czytasz prospekt, tak, jak to się nazywa,
No prospekt emisyjny, jeżeli chodzi o te, o, o sam, zależy jaki fundusz, ale generalnie tak, no jest jakaś określona kwota, muszą to wysprzedać, bo mają za dużo po prostu i wtedy powodują, że tak powiem, siłowe ściągnięcie ceny i to była ta końcówka roku, widać to było zresztą.
Tak. No właśnie. Zaczyna się, tak, tak. Znaczy mówię, końcówka jest z zyskami, zamykanie zyskami, a początek roku jest rebalancing. Rebalancing będzie, jest albo sześcio-, albo dwunastomiesięczny zazwyczaj.
No dobrze, czyli to myślę, że teraz ten, ta korekta to jest poniekąd ściągnięcie zysków jeszcze, tak załóżmy, ci co się spóźnili, plus ten rebalancing dużych funduszy, no to są ogromne pieniądze, prawda?
Troszkę korekty będziemy mieli, natomiast mm, tak, tak, natomiast tak, to są duże pieniądze i to niestety będzie się odbijać na kontraktach, ale z drugiej strony cały czas sytuacja jest bardzo zła.
Mm.
E, mamy, jesteśmy po grudniowych wyborach w Ganie, czyli w drugim producencie e, kakao na świecie. E, tam jest, nastąpiła w tym sezonie zmiana finansowania, zmiana sposobów rozliczania transakcji pomiędzy farmerami a tą ich, ich lokalną organizacją kakao, która trzyma monopol na tym rynku. Te wysokie ceny sprawiają, że część kakao trafia na przemyt do Togo czy do innych państw, gdzie nie ma żadnych reguł, bo tam dostają po prostu z przemytu znacznie większe pieniądze niż dostaną u siebie z legalnego źródła, co też pokazuje po prostu jak, jaki bezsens panuje na miejscu, że my płacimy za kakao na rynku trzynaście tysięcy dolarów, a farmer dalej dostaje, jak była cena, no nie wiem, cztery tysiące dolarów, tak? To on dostaje ten sam poziom.
No tak. A to jest szansa, że tam jakieś fair trade inne takie wejdą, że to po prostu... Czyli pytanie, czy to będzie, czy to...
Fairtrade korzysta z tego przecież, no bo kupuje taniej. <laughs> To, to, to wiesz, to nie jest w ten sposób.
Okej.
Znaczy Fairtrade e, to jest troszkę inny dział, tak? E, tu troszkę może nas zmieniać, ale to podniesie koszty tak naprawdę. Pytanie, na ile się odbije na cenę.
Właśnie, czy to, to bardziej ciągnie cenę do góry, tak?
E U D R, tak, E U D R, te E U D R, czyli to, ta ustawa o wylesianiu, ta przesunięta, ona chyba została przesunięta o rok, więc ona w, te licencjonowanie musi wejść w grudniu.
Teoretycznie. Mhm.
Więc tu jest też...
Nie no, pytanie jest proste, czy jeżeli tym rolnikom będzie lepiej, oni będą zarabiać więcej, czy to zmienia cenę, czy po prostu pośrednik mniej zarabia? Czy pośrednik wydusi jeszcze więcej, czy będą pchali to wtedy, czy też... Yy...
Znaczy fundamentalnie perspektyw nie ma dobrych, bo produkcja dalej będzie problematyczna w tym sezonie. No jak w grudniu Wybrzeże Kości Słoniowej ogłosiło, że redukuje o czterdzieści procent kwoty eksportowe na bieżący sezon, o czterdzieści procent, nie o dziesięć procent, tak, że okej, dobrze, troszkę przeszarżowaliśmy, tylko yy, no daliśmy ciała po całości, no bo czterdzieści procent w eksporcie, tak, to oni tak naprawdę w grudniu poinformowali, słuchajcie, to my już generalnie kończymy sprzedaż, bo nie wiemy, czy zbierzemy tyle, żeby wam dostarczyć.
No tak.
Ghana przepchnęła pół miliona ton na ten sezon sobie z poprzedniego sezonu dostaw, których nie byli w stanie zrealizować. Więc to masz aspekt po prostu cały czas negatywny, a pogoda dalej nie rozpieszcza.
Czy Boga też nie.
Choroby, choroby, które się pojawiają albo od nadmiernej wilgotności w niektórych regionach Wybrzeża Kości Słoniowej Ghany, albo od niedostatecznej wilgotności, bo to niby małe państewka na mapie, ale jednak weźmy pod uwagę, że Afryka jest jednym z największych kontynentów.
Mhm.
No.
A właśnie w przypadku kakao, bo to też chyba kawę dotyczy, to gdzie jest ten taki rdzeń, czy to mięsko tak zwane, tak? Czyli gdzie jest ten największy czynnik, który powoduje wzrost albo spadek ceny?
Pogoda.
Pogoda, tak?
Pogoda, bo to od tego zależy, ile masz.
Czyli trzeba śledzić pogodę tam w Afryce Centralnej, wezmę tam te Wybrzeże Kości Słoniowej.
Tak, Nigeria, Brazylia oczywiście na tej fali cen i braku regulacji cenowych odgórnych, no starają się wejść w ten rynek, no ale kakao jest rośliną wieloletnią, więc tutaj wejście, mamy czwarty sezon deficytu, więc powoli te rzeczy, które, te rośliny, które wsadzono cztery lata temu, ale zobaczmy, cztery lata temu to myśmy mieli ceny na poziomie e, poniżej trzech tysięcy, więc tam nie było takiego olbrzymiego boomu.
Mhm.
Ten boom mógł się pojawić tutaj dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy zaczęliśmy skakać i byliśmy już cały czas po, w okolicach trójki wyżej za dwa lata.
Czyli teoretycznie to wejdzie dopiero jeszcze za dwa lata, coś takiego, tak? Wtedy możemy mieć trochę więcej tego kakao.
Więc e, tak, i wtedy może być korekta ze względu na to, że będziemy mieli więcej dostaw z innych źródeł, jeżeli sytuacja w, na Wybrzeżu Kości Słoniowej Ghany się nie zmieni. Czwarty rok deficytu, pojawiają się obawy o dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty o sezon, więc jest tragedia. No, generalnie ten wykres no, nie napawa tutaj, ja nie jestem, nie uważam, żebyśmy zeszli z powrotem do pięciu tysięcy, jak niektórzy krzyczą, że w tym roku będzie, ale do dziesięciu tak.
No ale do dziesięciu możemy mieć jakoś tam czegoś taką, coś takiego.
Przy takim przylocie, no przy przelocie z, o, z siedmiu i pół na trzynaście dziewięćset, no to korekta pięćdziesiąt procent no nie jest, bym powiedział, niczym nadzwyczajnym, tak?
Nie jest tak. Dobra, ale to dalej może być, rozumiem, gwiazda w następnym roku, tak?
W tym, w tym roku.
Teoretycznie, znaczy w tym, tak? Czyli tak jak mówię, z zeszłego, w zeszłym roku była gwiazdą, to w tym roku teoretycznie też jeszcze może być ciekawa.
No, do pięćdziesięciu procent. No masz tutaj, widzisz, pięćdziesiąt procent masz troszkę poniżej na dziesięciu tysiącach właśnie, więc to ta korekta w tę stronę jak najbardziej i to tylko za dwa miesiące.
No. Ha.
Nie mówiąc już o tym, że oczywiście korekta pięćdziesiąt procent od tego dołka z grudnia dwudziestego drugiego, no to byłaby już przecież dużo, dużo większa, tak? Myśmy tutaj mówili o pięćdziesięciu procentach, no już była sięgana, tak? Ale no osiem tysięcy czterysta.
Mhm.
Co też jest możliwe, natomiast raczej nie sądzę, żeby w najbliższym czasie te perspektywy nadal nie są dobre.
Nie no, fundamenty mogą podbijać, rozumiem, generalnie, tak, tą cenę.
Tak, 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 tak.
Jest taka szansa. Dobra, czy z kawą jest to samo właściwie? Czy to są te same mniej więcej informacje, czy jest coś, jakaś różnica? Czy one w ogóle chodzą tak samo, czy to są jak, jak złoto i srebro, czy, czy jest jakieś rozróżnienie?
E, ostatnio tak. Ostatnio tak, ponieważ bilansujemy się, jeżeli chodzi o produkcję. E, Już nie ma tego, co było w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych czy na początku dwutysięcznych, że arabika to siedemdziesiąt procent rynku, a robusta trzydzieści procent. Teraz jest, <coughs> przepraszam, pięćdziesiąt sześć do czterdziestu czterech.
No to blisko.
Więc e, tak. I ta komplementarność gdzieś nam tutaj e, wskakuje, tak? I tu można sobie zobaczyć, jak, jak to wyglądało też w perspektywie właśnie w układzie miesięcznym. Od września dwudziestego trzeciego lecimy w górę, czyli już lecimy drugi sezon. A wynika to właśnie z problemów. Zaczęło się od, to jest arabika, to jest arabika,
No to jest bardziej pionowy wykres trochę od, od kakao, tak mi się wydaje.
natomiast tutaj jest też robusta.
I tu widać, że też mieliśmy już to chwilę wcześniej, zobacz, że robusta zaczęła rosnąć chwilę wcześniej niż arabika, co wynika z faktu, że mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której robusta miała pierwsze problemy.
Mhm.
I arabika pociągnęła ze względu na to, one nie powinny chodzić aż tak równo.
Czy Arabika i Robusta, tak?
Natomiast tak.
Te dwa.
Natomiast ze względu na to, że pojawiły się problemy z robustą, część można zastąpić arabiką. No i to
No okej. No teoretycznie ta Arabika to jest ta, która jest yy, traktowana jako ta bardziej, że tak powiem, lepsza, tak?
lepsza jakościowo.
Jakościowo. Ona schodzi, a potem dopiero się uzupełnia robustą, mniej więcej, tak?
Tak, no robusta jest używana mocno do kaw rozpuszczalnych jako ta podstawa, chociaż patrząc na to, że ma generalnie...
No. No do tego się robi więcej teoretycznie niż tam tej mielonego ziarna.
Tak, natomiast robusta ma też więcej kofeiny.
No właśnie. No to ciekawe.
Więc teoretycznie też ludzie powinni chcieć więcej pić robusty.
Ale to też tak nawet jak się patrzy na kakao i tą kawę, to one tak jakby razem z kopyta ruszyły. Nie dokładnie tak samo, ale podobnie, tak? Też biją szczyty.
Mimo że to mówimy o dwóch innych kontynentach, bo mówimy o Brazylii, mówimy o Wietnamie.
No właśnie.
Więc no tu pogoda, pogoda, tak.
Pogoda, czy to, to jest też...
Też mieliśmy problem z ziarnami w ostatnim sezonie w Brazylii, że po prostu ziarna dostały, były za małe.
Mhm.
Więc były słabe jakościowo, były małe i przez to więcej ziaren, żeby wypełnić ten worek, który tam jest tą podstawową jednostką rozliczeniową w handlu, czyli sześćdziesięciokilogramowy worek zielonej kawy. I on po prostu, wiesz, no jak więcej ziaren musisz władować do tego, no to masz mniej tych worków, tak? Więc też ci spada produkcja, więc do problemów robusty w poprzednim sezonie doszło utrzymanie się tych problemów z robustą, doszły problemy z jakością arabiki.
I dalej pogoda, pogoda, jeszcze raz pogoda.
Natomiast
No dobra, czyli kawa z tym, z czekoladą to jest, będzie towar luksusowy, taki kafe macchiato czy cokolwiek z dosypką, to już w ogóle, da, to już w ogóle, to będzie za czyste złoto.
tak, no bo to są, są softy. Latte macchiato, tak? A jak bulletproof zrobisz z masłem.
O nie, tak jeszcze, <laughs> tak, jeszcze masło dojdzie, to już w ogóle.
<laughs>
Ale co my tu mamy za gwiazdę? O, i to jest ciekawe, gaz naturalny. No, o tym już rozmawialiśmy.
Ham- amerykański.
W końcu te ciasto też musieliśmy upiec na czymś. Fakt, że może być na prądzie, bo to tak teraz coraz więcej tych elektrycznych, ale jednak dalej jeszcze się używa gazu trochę.
Modniej. Ale spójrz na to, wcale nie jesteśmy tak drogo. Zobacz, mimo takiego, nie wiem, jak, o, to jakieś stare fibu gdzieś tam zostało.
No.
E, ale zobacz, mimo że taki mieliśmy skok, pięćdziesiąt parę procent, to zobacz, cały czas od dwudziestu...
Nie no, było wyżej, no ale to Ukraina, rozumiem, te, te wybicie tutaj to, to jest czasy, kiedy wchodziliśmy dopiero, tak, do Ukrainy i jeszcze rynek na to zwracał baczną uwagę, tak?
Za trzy lata tam wrócimy.
A no to <laughs> właśnie. Nie no, jest.
Nie, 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 nie mówię o Ukrainie, tak? <laughs> Bo...
Bo to ciekawe. <laughs> Gdzie, coś mam jakieś, jakieś insiderki gdzieś tam z Kremla? No dobra, w każdym...
Nie, nie, my, my tylko Lwów, nie?
<laughs> Aha, dobra. Nie no, w każdym bądź razie na pewno jest, na pewno miało, miało to znaczenie wtedy, tak?
Oczywiście żart.
Te wszystkie piątki, dziewiątki i tak dalej, te ceny z kosmosu.
Tak, ale to i tak te...
No ale wróciliśmy już do cen, powiedzmy, realnych i trzymaliśmy się tych cen w okolicy maksymalnie czterech tutaj.
E, ale i tak wzrosty są dosyć duże, tak? Statystycznie za cały rok ładnie to poszło do góry. I teraz pytanie jest, yy, dlaczego, tak? No teoretycznie Rus-, Ros-, Rosjanie się duszą tym gazem. Mają tak, że muszą zmniejszać produkcję, bo wisi to gdzieś tam. Chiny czerpią od nich pewnie garściami.
Stany Zjednoczone mają zamknięty rynek.
Właśnie.
W Stanach Zjednoczonych rynek jest zamknięty, bo oni nie mają możliwości eksportowych do powyżej pewnego pułapu. Te możliwości wzrosły w grudniu. <laughs> Na ostatnie dwa tygodnie nam wzrosły. Mamy tutaj nowy terminal Venture L N G, mamy trzeci stage, trzeci pociąg do skraplania.
Aha.
Tak, no train jest nazywane, tak, no pociąg to jest prawdopodobnie no, złe technicznie określenie, ale no tak to się, nie ma innego chyba tłumaczenia, na Corpus Christi, czyli Cheniere Energy, i oni po prostu zwiększają. I mamy też nowy terminal, który jakoś aż tak mega mocno nie wpłynął na rynek, ale prawdopodobnie w tym roku wpłynie w Meksyku, który ciągnie gaz bezpośrednio ze Stanów. Jest w Zatoce Meksykańskiej, wkrótce amerykańskiej za dwa tygodnie.
Właśnie, amerykański.
E, tak, natomiast no, wchodzi Donald Trump, więc on tutaj na pewno da zielone światło na rozbudowę tych wszystkich terminali. Więc ja tutaj myślę, że gaz ma przed sobą, myślę, że w perspektywie trzech czterech lat w czasie tej kadencji my wrócimy do cen na poziomie siedmiu ośmiu dolarów za M M B T U ze względu na to, że Donald Trump e, i ta rozbudowa terminali sprawi, że rynek stanie się konkurencyjny. Zobacz, tu ten wzrost na tą dziewiątkę. Mieliśmy w sytuacji, w której Stany były w stanie wyeksportować około siedemnaście procent swojego gazu. A jak skoczymy na dwadzieścia siedem procent możliwości eksportu, to nagle się okaże, że terminale konkurują. Jeżeli, zwłaszcza jeżeli produkcja nie podąży takim tempem, to terminale zaczną konkurować o gaz na rynku, co podniesie nam ceny. I więc Europa i Azja, tak, no bo Chiny i Japonia nadal kupują L N G.
Że Europa potrzebuje dalej, tak? No bo
To, że nie chcą kupować od Rosjan z Arctic L N G, mnie trochę zaskakuje. E, zwłaszcza Chiny, które są, które są pierwszym albo drugim odbiorcą L N G na świecie, w zależności od tego, kto liczy i w którym roku.
no, ostra przecena. <laughs> Zawsze. Stale.
E, natomiast Chiny i Japonia, odbierając L N G, tak, no bo Japonia przecież wciąż ma udziały.
Mhm.
E, bo oni sankcje sankcjami, krytykujemy Rosję, ale no jednak nasi obywatele są troszkę ważniejsi niż, niż to, że chcemy sank- sankcje nałożyć na Rosję, więc oni zatrzymali sobie swoje udziały tam w... E, Oni chyba też chyba, w, nie, nie w Arktiku, oni mają w tym drugim. Teraz zapomniałem nazwy. <laughs> Widzisz, jak ucieka w tej chwili. E, więc tu gaz ziemny amerykański po prostu e, trafia do Chin.
Dobra, ale Ameryka też, rozumiem, z tej, z Kanady ściąga, tak? Trochę gazu.
Tak, oni mają około sześciu miliardów stóp sześciennych importu netto, bo oni Ściągają siedem osiem, a eksportują między jeden a dwa.
Zanim staną się, powiedzmy, tacy otwarci, to jak Trump wprowadzi te cła na wszystko z Kanady, to, to, to będzie miało znaczenie, że tam gaz na przykład będzie oclony kanadyjski?
Jeśli będzie.
No, to jest pytanie, tak? Czy Trump się odważy, ale może.
No, no, no z Trumpem mamy, mamy w ten sposób, że tam powie sześćdziesiąt procent, a potem powie, wiesz, mamy, dobra, zrobimy pięć procent, nie? Wszyscy, o Jezu, dzięki Bogu, tylko pięć procent, nie?
I już korekta.
E, ale, ale to tak mniej więcej wygląda, tak?
Okej.
Nie, ten gaz z Kanady, on jest mało istotny.
No to dobra.
On jest mało istotny, bo ja myślę, że tutaj to jest kwestia tego, że oni bardzo szybko się dogadają, tak? Hmm. Już sam fakt, że zmieniamy premiera w Kanadzie, e, co uważam, że generalnie powinien siedzieć od dawna.
<laughs> Pytanie, kto będzie następny, no.
No, no ale to jest, wiesz, te zachowania, które, że protesta-, protestującym zamykać konta bankowe, no to to już jest taki Orwell po całości, nie? Więc yy, ktoś protestuje przeciwko władzy pokojowo, tak? Bo ja nie mówię, oni tam nie, nie robili jakiegoś takiego palenia, całopalenia miast. Więc jak to robili we Francji te kamizelki przecież.
Może w Kanadzie pokojowe to jest co innego, że tak powiem, inaczej rozumiane. <laughs>
No, nie po teksańsku na pewno, nie?
No właśnie, tak. No ale dobrze, to powiedzmy, że dogadają się i wtedy to nie będzie miało wpływ na ten amerykański gaz.
No, ale no ten gaz, więc... No i pogoda teraz.
Właśnie. No na razie zima nie była jakaś straszna, tak?
Ale zużycie na ten tydzień sto czterdzieści ponad miliardów, w przyszłym tygodniu ponad sto czterdzieści miliardów przy stu pięciu wydobycia, więc oni będą cisnąć swoje zapasy. I jeżeli taka temperatura się utrzyma, bo nie daj Boże, nie daj Boże, bo to jednak zawsze są ofiary śmiertelne, przyjdzie to zamrożenie, jakie mieliśmy w Teksasie dwa lata temu, no to gaz wystrzeli, bo jeszcze będą zamarzać nam odwierty. Bo problem jest z tym, że nie tylko, że ciągniemy, te, że mamy ten bilans minus czterdzieści miliardów dziennie, ale jeszcze może się zmniejszyć produkcja, bo odwierty siadają, zwłaszcza w górach, a tam jednak
A. To jeszcze może być ten to taki lutowy atak mrozu może być, tak? Ten pod koniec czasami, kiedy już myślą, że koniec jest sezonu, tak?
koniec stycznia, luty.
Jest, koń, jest największe zużycie wtedy zapasów i łupi zima.
Tak.
To by był taki scenariusz wzrostu ostrego.
Tak, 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 no. Tak, dokładnie. I wtedy też mamy takie wywalenie po prostu. Ono chyba było w dwudziestym pierwszym roku, czy coś takiego mi się kojarzy, tak?
No chyba coś takiego, tak? Że tutaj tam była ta zima taka, ta Teksas, Teksas ostry, bo śnieg w Teksasie to jednak rzadkość.
I, i tu widać po prostu też rynek zareagował.
Tam ludzie w tych biednych, tych e, cienkich domkach to le, le, drewnianych ledwo, ledwo, prawda, przędą, że ciepło mają normalnie.
Drewnianych, nie? Dokładnie.
Ale to jest ciekawe, bo czyli długofalowo gaz może być takim tą, tą gwiazdą w tym roku. Jeżeli Trump tak otworzy tą, ten przepływ gazu na zewnątrz, tak,
Jeżeli nie będzie problemów, jeżeli nie pojawią się problemy, nie? Bo jak pojawią się problemy takie jak terminal, jak Freeport miał,
to bo jeszcze lato może być gorące i to też, prawda?
będzie.
No,
<laughs> Będzie, biorąc pod uwagę perspektywę, że przez ostatnie pięć czy sześć lat mieliśmy cztery najgorętsze lata w historii, no to raczej nie spodziewam się, żeby ten trend się odwrócił.
To jest drugi pik gazu, nie? Rocznie, ten środkowy tak zwany.
Tak.
No dobrze.
Tak, no tu, tu Teksas mocno przede wszystkim.
To może być ciekawe. Dobra, co mamy tam jeszcze?
A w drugą stronę, no słuchaj, wiesz co, bo żeby tu złoto skoczyło dwadzieścia siedem złotych, jest odmieniane przez wszystkie przypadki, nie? Ale zobacz, ciekawa sytuacja, jak mocno poleciał węgiel koksujący, nie? Ponad prawie czterdzieści pięć procent węgiel koksujący, tak?
Mhm.
No zamykamy, dzisiaj też mi mignął nagłówek, że huty w Polsce się zamykają, że dziewięćdziesiąt siedem procent blach my w Polsce już importujemy, też ciekawostka, ale no to pokazuje, że ta sytuacja hutnictwa jest problematyczna ze względu na wysokie ceny energii. No tutaj ten kołk, no to to Escobar może się wypowiedzieć pewnie.
Przed dwudziestą drugą nas puszczają, więc bez takich. E, co my tu mamy jeszcze? Wiesz co, chciałem się zapytać o pszenicę, bo dla mnie to jest dalej mistyczne, dlaczego to spada w skali rok do roku. E, ja rozumiem, że ten, że były tam gdzieś co lepsze zbiory w niektórych miejscach na świecie, ale pszenica jest potrzebna, a jeżeli wszystkie te rolne idą, a chleb jest zawsze potrzebny, no to w momencie, kiedy jest większa zawirówka na świecie, powiedzmy, cokolwiek by się nie działo, niepewność, to pszenica musi być zabezpieczona, tak, dla obywateli.
Tak.
Jakiekolwiek kraje nie myślą, żeby zabezpieczyć kakao czy też kawę, prawda? Bo bez małej czarnej da się przeżyć, a bez kawałka chleba już nie bardzo. Więc cóż takiego trzyma tą pszenicę w dołkach?
Nie pamiętasz królowej francuskiej? Mamy jeść ciastka, nie?
A, no to z czekoladą.
Ewentualnie w Wielkiej Brytanii, w Wielkiej Brytanii, w Stanach było powiedziane, żeby Indianie jedli trawę, nie? Ale to, to generalnie raczej nie będziemy o tym mówić. Pszenica ma bardzo duże zapasy, jeżeli chodzi o rezerwy. Generalnie może nie są jakieś duże kon- w kontekście konsumpcji, natomiast każde państwo trzyma dość duże. Zresztą dla wielu ludzi było szokiem, że Polska ma zapasy masła, nie? <laughs>
A. <laughs> Dużo tam nie zmieniło na tym rynku, ale dobrze.
Więc tam się zastanawiałem, co tam jeszcze... Co...
Interwencja liczy się, tak?
Raz, że w tę stronę, a dwa jest to kwestia zatrzymania wzrostów, tak? Kostka masła znowu gdzieś tam mi mignęło, że znowu są promocje poniżej pięciu złotych, więc to nie jest wcale jakaś mega zła cena. Mhm. Więc być może po prostu
Ale na chleb taka, te, takie promocje nie widziałem, że tak powiem.
na chleb nie, natomiast pszenicę masz uprawioną na całym świecie. To jest, przez to jest to jeden z trudniejszych surowców do inwestowania, bo masz tą pszenicę uprawianą na całym świecie i masz bardzo wysoką produkcję z Rosji. Nie ma problemów z eksportem produkcji z Ukrainy, choć ona nie jest jakimś mega dużym, znaczącym graczem, to jednak jakby jej zabrakło, to tutaj byśmy mieli bardzo duży nacisk. Natomiast nadal Rosji nie udało się wprowadzić tej ceny minimalnej.
Mhm.
E, niby jest zalecenie, te dwieście pięćdziesiąt dolarów, o których mówiliśmy w ubiegłym roku, na eksport, ale jeszcze te ceny realne są poniżej. Więc tutaj pytanie, dlaczego ta amerykańska pszenica jest tak dużo niżej, e, że nie ma zainteresowania tą pszenicą. Bo ona powinna mieć zainteresowanie, żeby właśnie...
Czy to może być taki czarny koń w tym roku, że nagle coś wystrzeli?
Dla mnie właśnie no jest to wielka zagadka, dlaczego jesteśmy poniżej sześciuset centów.
No.
Tak, więc tutaj no to jest sporo, bo mówimy tutaj już...
No bo ta cała pogoda, która się psuje na świecie, też powinna mieć wpływ, prawda? Że zać gorąco, za sucho, a burza potem, tak? Huragan, to wszystko ma wpływ, tak?
Tak, natomiast no Stany jeszcze w miarę się trzymają. Pamiętajmy, że to jest wykres pszenicy amerykańskiej.
Mhm.
E, więc tutaj bardziej jest kwestia tego, ile oni sprzedadzą na zachód. Na zachód, Jezu, na zagranicę, bo mogą sprzedać też do Azji, tak, więc na wschód. Ale generalnie ile oni sprzedadzą. E, istotne jest, jaka będzie pogoda w Argentynie, bo jak zabraknie, Argentyna eksportuje mocno po Ameryce Południowej, więc jak zabraknie na eksport do Brazylii, do tego, to nie będą musieli skądś kupić, a wtedy Stany są najbliżej.
<laughs> No tak.
Tak, więc tutaj kwestia transportu też jest dość możliwa, choć no nie jest to jakiś bardzo popularny szlak dla tego surowca, ale no argentyńska pogoda, a tam zaczyna być robić sucho, z niedoborów przechodzą do suszy w niektórych regionach, więc jest pewna perspektywa prowzrostowa cały czas fundamentalnie, ale to, że jesteśmy tak nisko, relatywnie nisko, bo jak widzimy, no jesteśmy na tych dołkach, które są no, z dwudziestego roku,
No właśnie, dokładnie, jak patrząc na wykres, to jest dokładnie to, tak? No może trochę było niżej jeszcze przez chwilę.
tak, no było niżej, ale no tutaj mieliśmy niżej oczywiście, ale to nie zmienia faktu, że jesteśmy albo po środku konsolidacji, która była tutaj, nie wiem, czterysta trzydzieści, a sześćset, a w tej chwili po prostu tu mamy jako dołek, co przy tej sytuacji jest dla mnie też mocno zaskakujące i się zastanawiam, czy to właśnie nie wywali po prostu jakoś gwałtownie, wiesz, że będą dwie właśnie takie, że będą takie świeczki jak na kakao, nie? Tylko w stronę sześćset siedemset centów miesiąc po miesiącu.
No, to musiałoby jakaś chyba katastrofa taka mała ekologiczna się wydarzyć, albo jakaś informacja, że nagle jest problem pogodowy, no to może być to.
Pogodowa. Tu bardziej pogodowa mocno w Rosji, mocno w...
No może jakieś letnie, tak? Czyli w połowie roku bardziej coś takiego, tak? Czy to nasze lato północne?
pszenica ozima. Nie, amerykańska i rosyjska i ukraińska to jest pszenica ozima przede wszystkim, więc teraz te dwa państwa.
Mhm.
Rosyjska pszenica ozima też jest bardzo istotna i Argentyna, ale to bardziej Stany.
A to kiedy są te dane najważniejsze dla tego? To jest już styczeń, czy luty, czy bardziej marzec?
Pogoda tak, zależy.
Aha.
Czy jest śnieg?
Czy jest śnieg? Okej, dobra.
Dla pszenicy ozimej śnieg jest bardzo istotny.
No na razie zimno na, tam na północy, my to tego nie czujemy, ale tam w Norwegii te no minus czterdzieści wsypnęło śniegiem. My tu cieplutko, a tam
No więc właśnie, no to, tak, tak, to my to czujemy, odczuwamy, to jest pozytywne, natomiast dla mrozów pokrywa śnieżna jest ważna, bo izoluje pszenicę od, tak, od mrozów, więc wygląda na to.
i przeżyje wtedy, tak? No dobra. Ale to oni wypuszczają jakieś raporty?
Jeszcze nie. Teraz są, no to, to oni wyrzucają jakieś informacje, to Sowe Konika, jeżeli chodzi o Rosję, a giełda, a Argentyna to giełda w Buenos Aires i w Rosario, to one wypuszczają swoje informacje.
Rosjanie, cokolwiek? Mhm.
E, warto...
I to często jest takie podsumowanie, czy oni to robią raz na miesiąc, czy właśnie kiedy, kiedy oczekiwać jakichś takich danych, które mogą coś zmienić?
Znaczy oni tak jak coś się właśnie zmienia, tak, robią te prognozy, no to raz na miesiąc to jest zawsze, tak?
I teraz ten raport rolny w bodajże piątek, nie?
Tak, dziesiątego, dziesiątego stycznia, tak, to będzie mamy, nie, no to jest globalny, tak, bo jest World Market Trade, tak więc no.
To może być pszenica w Stanach, tak? No też globalna, ale tam wiadomo.
Tak więc będziemy kończyć, zobaczymy, co w tym raporcie wyjdzie.
Właśnie. O, następnym razem na pewno pogadamy o metalach, bo się spotkamy już po inauguracji naszego ulubionego pana, który będzie kształtował rynki w tym e, e, roku, więc zobaczymy, tak, co jakie będzie pierwszy ten, pierwszy ruch i jaka będzie reakcja metali, dolara i tak dalej.
Tak. Zobaczymy, co podpisze pierwszego dnia.
To wszystko następnym razem. E, no będzie jeszcze przed Fedem, ale też zobaczymy, jak, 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 co tam rynki będą.
Pierwsze prognozy, co będą mówił Fed.
Tak, pierwsze prognozy już na pewno będą, więc to omówimy następnym razem. A co? A teraz dziękujemy i co? No wszystkiego najlepszego w nowym roku na pewno musimy życzyć.
Tak. Samych zielonych.
Tak, żeby samych zielonych dokładnie ruchów i wszystkich dobrych rzeczy.
Czy w shortach, czy w longach, ale samych zielonych. Dzięki i do zobaczenia.
Dziękujemy.